Hej, plan na tą serię to przetłumaczyć całego Minecrafta 100 razy. Zaczynamy od mobów, potem bloki, może coś innego zobaczymy. Zachęcam do pisania komentarzy, ponieważ często biorę propozycje do odcinków z nich. A teraz zapraszam do odcinka. Hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku serii, gdzie tłumaczę moby z Minecrafta 100 razy. I Korsia nam tu zaproponowała pierwszą propozycję, którą będzie niedźwiedź polarny, więc lecimy z tym. Oj, oj, oj. Coś długo nam się to przetwarza. Halo, halo. Co to za ruski jakiś? Halo. Halo. Dobra, sprawdzamy jeszcze raz. Halo? Okej, nie ma problemu. Dam radę. Dobra, sprawdzamy. Dajcie znać, czy wolicie tak, jak było w pierwszym odcinku i jak teraz robię, że tutaj robimy sobie po każdym mobie od razu efekt końcowy, czy wolicie tak samo na końcu. A jak na razie patrzcie na nosi wysokie obcasy. Aż mi coś się zacięło. No, czy to nie jest piękne? Jeszcze patrzcie na to. No, pokaż. Ogonek zrobiłam jej, mu, jej. <laughs> Chciałam podwyższyć, ale bałam się, że animacja się zepsuje. No, ale po prostu... O, zapomniałam w środku. Błąd, ale trudno. Dobrze, że chowasz się. Nazwę cię Alfreda. Dobra, lecimy z kolejnym mobem. Dobra, trochę oddaliłam i powinna być lepsza jakość tego. Kolejną propozycją jest lama, propozycja od Norbixa. Zobaczymy, co wyjdzie z lamy.
Lama, czyli pieniądze. Okej, okej. Dobra, jesteście gotowi? Lama. Pieniądze. Wiecie, co jest najlepsze? Nie podoba mi się, że tu jesteś. Ale patrzcie, jaka słodka. Ale przejdźmy sobie. Dobra. Patrzcie na to. Ale rzuca złotówkami, pieniądzami w ogóle. <laughs> Dobra, próbujemy sobie szkieleta. Ogólnie próbowałam wcześniej 2 razy, ale coś się zepsuło i na przykład wyszło mi napisz odpowiedź szkielet razem, albo wyszło mi szkielet .dd, .dll. Więc dziwne, może teraz zadziała. Halo, proszę działać. Halo, halo. Możesz to pić. Okej.
Dobra, no to co, sprawdzam szkieleta. On gdzieś był z tyłu, więc powoli przejdę do tyłu. Sorry, miś. I 3, 4. O. No patrzcie, czy to nie jest słodziak? O, widzę, że trochę przeźroczystość nie działa, ale trudno. Możesz to wypić, się tak mówi, tak ci się patrzy. No patrz, jaki słodziak. Właśnie, muszę sprawdzić jedną rzecz. Małe misie są, czy nie ma małych misi? Jest, no kurde, patrzcie, jaki słodziak. To jeszcze lama. Halo, lama. Jest mała lama, nie widziałam nigdy małej. Jest mała lama, patrzcie, jaka słodka. O matko, ja nie mogę maluchów respić, bo ja się tak słodzę. Dobra, lecimy dalej. To może teraz creeper, jak jest już obok. Zobaczymy, co będzie z creepera. Pokaż się. I widzimy się za chwilę. No dobra. To creeper. Zobaczymy, co będzie z creepera. Chyba dobrze napisałam. A raczej tak. Dajcie coś fajnego. Na przykład ściana. <laughs> Okej. Dobra. Z racji tego, że on jest przede mną, to już wam włączyłam, jak wchodzę, żeby mieć zaskoczenie, żeby nie mieć reakcji przedwczesnej. O, uwaga. No tak, no niby widzieliście wszystko. Niby widzieliście wszystko, niby tak. Ale nie wiem, czy to będzie działać, czy nie. Nie działa! A, chwila. Wiem czemu. Dobra, sprawdzimy, czy to działa. Summon. Lightning bolt. O! O, nie działa! Myślałam, że będzie działać. Nie działa. Chyba że...
No cóż, teraz pójdziemy sobie z... Nie mam pojęcia z czym. Co może być teraz? Wilki. Skoro już jesteście tutaj. Dobra, lecimy sobie teraz z wilkiem, a kto dotarł do tego momentu, niech zostawi komentarz o treści wilk, żeby zobaczyć, ilu nas tutaj jest. A my teraz bez zbędnego przedłużenia sprawdzamy, tylko polski język standardowo zmienimy sobie i lecimy. Co będzie z wilkiem? Wydaje mi się, że może być na przykład ślepiec jakiś. Albo ciało, ślepiec, no coś takiego. Okej, niech będzie, mam pomysł. Dobra, ogólnie teraz będzie wilk. Od razu wam powiem, że to jest druga próba nagrania tego, z racji tego, że poprzedni wilk nie działał i spróbowałam go zedytować. A jeżeli nie będzie teraz działał, no to zobaczycie w programie. I druga sprawa, czy tam trzecia, druga sprawa jest taka po prostu, że nie pokazywałam efektu nagrywania, bo stwierdziłam, że i tak bardzo się nie różni. Zobaczymy, jak wygląda wilk. Halo, F1. Działa! Chodź tu! Ucieka mi! Tylko nie ma oczu. Może będzie widać go. Chodź tu. O kurde. Tu w ogóle się <laughs> jakiś brązowy zrobił w ogóle. <laughs> Dobra. Ja kończę. Zobaczycie jeszcze efekt w programie. Żegnam się z Fafikiem. <laughs> Dobra. Nieważne. Żegnam się z pieskiem. Trzymajcie się i cześć!